Cześć, tu Kathia. Zapraszam Was bardzo serdecznie do odsłuchania naszej rozmowy, która jest dostępna na ebilet.pl. Będziemy rozmawiać o tej płycie Nie chcę być tu sama.
Jakbyś miała wybrać, czy do końca życia grać koncerty, czy tylko i wyłącznie wydawać płyty, jak Beatlesi, to jaką wersję byś wybrała?
Z koncertów jest więcej pieniędzy. Nie, żartuję. Jak się ma szczęście, to jest, a nie wiem jeszcze, czy <laughs> jest na tyle dużo, że mam. Ale kurczę, bardzo ciekawe, bo ja bardzo lubię pisać tę muzykę, naprawdę. Wiesz co, chyba jednak wolałabym pisać muzykę do końca życia, z racji tego, że ja nie potrafię bez tego żyć trochę. To tak górnolotnie może brzmi, ale jakoś tak oszalałabym chyba, gdybym nie spisywała tego, co mam w głowie na te krążki.
Bo ty jesteś w momencie, gdzie i premiera płyty, i za chwilę trasa koncertowa, więc nawet tak patrząc logistycznie, ty więcej musiałaś się przygotować do nagrania tego albumu, całej produkcji, czy więcej czasu poświęcać ci przygotowanie się do trasy koncertowej i współorganizacja całej trasy?
Tak. Wiesz co, więcej czasu tutaj było w tą płytę włożone, bo trzeba napisać, skomponować muzykę i teksty. Więc to jest, no to jest bardzo dużo czasu, żeby to nie było właśnie na kolanie, wiesz, robione, a próby do koncertów to już czysta przyjemność, bo po prostu aranżowanie i bawienie się tym.
Czyli artyści nadal piszą, nie sztuczna inteligencja.
Powiem Ci, że wczoraj kolega z radia pokazywał mi utwór zrobiony przez sztuczną inteligencję i się przeraziłam. I że on został zrobiony, wiesz, typu tam w 5 sekund po prostu. Ale no, to nie jest sztuczna inteligencja. <laughs>
Więc ta płyta dla ciebie ile już ma lat? Te teksty, jak długo na płytę powstawały?
No ona już miała z półtorej roku. Z półtorej roku, dwa może nawet lata, bo niektóre powstawały, jak jeszcze przestrzeń wychodziła, to już tam się kisiły właśnie te. Tak samo, wiesz, teraz mam już piosenki, które chciałabym na trzecią płytę dać. No.
Więc ten album jest dla ciebie aktualny, czy jest już takim trochę reliktem przeszłości?
Nie, jest aktualny, bo też w wielu piosenkach ja się zanurzam w przeszłości, ale z perspektywy mnie aktualnej właśnie, czyli tak raczej już rozdrapuję to, co było i patrzę na ten ból miniony z takiej perspektywy osoby, która już nie cierpi do końca.
Więc teksty na ten album miałeś większą trudność, żeby popełnić ten drugie wydawnictwo.
O!
Zawsze to stwierdzenie, że nad debiutem pracuje się całe życie, nad tym albumem drugim pracujesz rok, 2 lata, w zależności jak czas przepłynie.
Wiesz co, no jest coś takiego, wszyscy mi mówią, że jest klątwa drugiej płyty i że czy się boję. Ja mam wrażenie, że nie boję się jakoś tego za bardzo, bo pisząc muzykę chyba blokujesz wszystko po prostu, co jest z zewnątrz i co przychodzi i nie wiem, debiut też był taki dla mnie naturalny i taki, że nie myślałam za bardzo, co kto pomyśli, bo nie wiedziałam, że to się w ogóle poniesie jakkolwiek. No i tutaj jest chyba tak podobnie.
A to jakie lekcje z debiutu wyciągnęłaś przy pisaniu tego albumu?
Że nie muszę wszystkiego sama robić. I że mogę bardzo dużo produkować, ale mogę też oddać niektóre rzeczy do współprodukcji na przykład. Że nie jestem sama właśnie w tym.
Ale to nie jest zbyt proste dla artysty oddanie cząstki siebie komuś.
No właśnie, ja byłam taką Zosią Samosią troszkę i to było fajne przez jakiś czas, w porządku, ale to faktycznie jest trudne, żeby oddać, kurde, stery. No ale przy tej płycie właśnie dopuściłam do siebie i mojego brata gitarzystę, i mojego przyjaciela Artura, bębniarza, i Oysterboya, który rejestrował na przykład gitary, albo który był współproducentem na niektórych piosenkach. No z nimi to było bardzo przyjemne i pięknie się oddawało po prostu też w ich ręce pod różnymi tam względami, jeśli chodzi o gitary, o perkusję i tak dalej.
Czyli tego albumu sama byś nie mogła skomponować? Trochę jak to odbierać, w sensie co było przyczyną, że stwierdziłaś, że nie możesz być tą Zosią Samosią dalej?
Nie no, mogłabym, bo ten album w większości jest wyprodukowany przeze mnie. No i oczywiście, że mogłabym tam, kurczę, nie wiem, gitarę zagrać sama, ale nie zrobiłabym tak dobrze tego jak Wojtek, jak mój brat. No na perkusji bym nie zagrała, czyli musiałabym mieć sztuczną. <laughs> Po prostu. On by inaczej brzmiał po prostu. Ja naprawdę chciałam dopuścić do siebie ludzi nie z braku umiejętności chyba, tylko z takiego miejsca, że mogę to zrobić i że ktoś zrobi to pewien aspekt lepiej niż ja.
Mhm. A to zastanawiałeś się przy tworzeniu tego albumu, z jakiego poziomu artystycznego startujesz, bo jednak debiut namieszał sporo na rynku. Zdobyłaś dobre recenzje, jesteś same pozytywne odgłosy. Czy to jednak była taka dla ciebie presja, że drugim albumem musisz udowodnić coś więcej?
No, gdzieś z tyłu głowy przy wypuszczaniu tam singli miałam jakiś taki lęk, czy się spodoba ta dana piosenka, ale przy tworzeniu raczej nie. Myślę, że tworzenie było jakimś takim wolnym procesem. Nie wiem, czy do końca się da uwolnić od takiej chęci, żeby komuś się podobało to.
Mhm.
No mam nadzieję na to, że ludziom się spodoba to, co napisałam, no bo nie tworzę tylko dla siebie, tylko też dla ludzi. Ale to nie było takie coś, że dobra, to teraz tworzę hit i po prostu on musi brzmieć w ten sposób.
Bo mam poczucie, że artyści, trochę jak Michał Wiraszko na jednej płycie przewidział z muchami notoryczni debiutanci, że z każdą kolejną płytą jest się ponownym debiutantem, obojętnie co się zrobiło wcześniej.
No tak, ja się tak czuję.
Mhm.
Bo ja się czuję w ogóle, jakby inna Kathia stworzyła przestrzeń. Szczególnie jak mam w rękach właśnie fizyczną wersję, wiesz, to CD w rękach, to jakoś tak czuję się, że to jest mój debiut w tym momencie, no bo jest to inne, są to inne teksty, podobna wrażliwość, ale no też inaczej ujęte niektóre piosenki, więc no można powiedzieć, że drugi debiut.
Bo właśnie te różnice nad czym polegają między debiutem a tym albumem, bo to jest ta sama osoba, ale jednak ta wrażliwość, te emocje są inne.
No, inna masa doświadczeń po prostu, która nasila teksty. No i też to, że mam większe doświadczenie, jeśli chodzi o produkcję na przykład, o w ogóle rejestrowanie albumu i też to oddelegowywanie <laughs> rzeczy innym osobom. No ale nadal to jest o moich emocjach, nie?
Mhm.
Więc byłem też zaskoczony, że to jest nośnik fizyczny, obecnie tylko digital, tylko Spotify, Tidal.
No, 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 no.
Płyta na przysłowiową półkę, to dla ciebie jest po prostu ważne, żeby coś mieć fizycznie w ręku?
Na maksa, nie wyobrażam sobie nie wydać tego na płycie. Aż ktoś mi dzisiaj chyba nawet powiedział, że no, a to, bo to jest tylko na streamingach, tak? Ja mówię, nie, <laughs> że to.
Mało tego, jest książeczka tutaj.
<laughs> A to też jest jakieś takie ten niespotykane. Słuchajcie, no tak, ja nie wyobrażam sobie nie wydać fizycznej płyty. Ja lubię zbierać płyty w ogóle. Nie chciałabym, żeby od tego się odchodziło, bo ja chcę, żeby moi ulubieni artyści wydawali te albumy, kurczę, i żebym ja ich mogła słuchać chociażby w tym aucie. Ja nie mam tak fajnego jak ty, że już nie mam, <laughs> że już nie ma radia.
Przecież nie ma radia.
Ja nadal mam to radio w aucie, a nawet jakbym nie miała, to zawsze wieża w domu i wiesz, po prostu sobie słucham w domu.
Mały rytuał.
Tak, no ale nie uważasz, że inaczej się słucha CD płyty, że inny jest odbiór, troszkę taki bardziej emocjonalny, taki specjalny?
W sensie na pewno musisz poświęcić czas i zawsze przy słuchaniu CD-ków czy nawet winylu mam ten problem, że ja nie pamiętam tytułów piosenek, bo dla mnie album jest jednym konceptem.
Mhm. Tak. I potem już pamiętasz, co jest po sobie, w sensie, że jak.
Trzeci utwór na płycie, to co to było, bo to fajne było.
No. Ale ja mam tak faktycznie, że jak słucham już tych płyt, to potem jak się kończy już na przykład drugi utwór, to już potrafię zaśpiewać trzeci, ale faktycznie nie znam tytułów wtedy. <laughs> No tak.
I co mnie urzekło przy tym wydawnictwie fizycznym, to ta sesja zdjęciowa. Skąd w ogóle pomysł na taką w sumie prostą, symboliczną okładkę, ale jednak niecodzienną?
Tak, no to jest, autorką zdjęcia jest Malwina Sulima, fenomenalna fotografka. No a pomysł przyszedł, jak z przyjaciółką jechałyśmy chyba z Wenecji autobusem jakimś i tak rozmawiałyśmy o tym, o płycie i ja mówię Werci, że, no, że przewija się cały czas motyw wody w moich tekstach na tym albumie, że coś, że rzeka, że tutaj strumień, jakiś łez, że się zatapiam, coś takiego i no właśnie nie pamiętam, czy to ja, czy Weronika, ale tak stwierdziliśmy, że dobrze by było mieć tą wodę na okładce. No i to zanurzenie jakoś tak, mam wrażenie, że symbolicznie zanurzenie głowy pod wodę, ale z jakimś takim spokojnym wyrazem twarzy dużo mówi o tym albumie.
A jakie masz oczekiwania wobec tego albumu?
Chyba one się spełniły już, bo dostaję od ludzi informację, że słuchają tej płyty od początku do końca i że bardzo emocjonalnie ją odbierają.
Mhm.
I że jest im bliska po prostu tak, że w jakiś sposób ich leczy. I chyba to jest najważniejsze dla mnie na tym etapie, żeby wywołać takie same emocje w słuchaczu, które we mnie były wywołane, jak pisałam te piosenki.
Mhm. A nie ma w tobie obawy, że jednak te piosenki przez część słuchaczy zostaną skrytykowane, a ty przekazujesz swoje emocje?
Jezu, już walić to naprawdę. Jak ktoś będzie chciał, wiesz, no bo nie wszystko się musi wszystkim podobać. Jak ta płyta się nie spodoba komuś, to w porządku, nie? Ja chyba mam coś takiego już, że przy przestrzeni faktycznie byłam taka bardziej krucha, jeśli chodzi o to, że kto co pomyśli. Teraz są takie, że naprawdę to jest coś, co zrobiłam i z czego jestem bardzo dumna. I to chyba jest najważniejsze. A nie wiem, czy może mam taką zbroję, taką siłę, dlatego że robiłam ten album właśnie z bliskimi osobami.
Mhm.
Że gdybym robiła go sama, to może by było troszkę inaczej, żebym miała takie, kurde, zrobiłam to sama i teraz się boję, co kto pomyśli, a tutaj wiem, że jest to takie, że to była taka grupa, bardzo mała, ale grupa osób, które po prostu to razem robiły i że my włożyliśmy w to całe serducho.
I wtedy ta odpowiedzialność na 3-4 osoby jest rozłożona.
Nie, bardziej coś takiego, że my kochamy razem ten album.
Mhm.
I że ta miłość jest po prostu nie do pokonania.
Czy mógłbym zaryzykować stwierdzenie, że to jest płyta zespołowa?
Ja bym chciała troszkę tak o tym myśleć, że no faktycznie teksty i muzyka to jest tutaj moje, ale bardzo duży wkład zespołu, który ze mną jeździ na koncerty, no bo nie wyobrażam sobie i wziąć kogoś z zewnątrz.
Mhm.
Tak, może to być płyta zespołowa.
To jak wspomniałeś o koncertach, to czy masz już pomysł, jak debiut połączyć z tym albumem na koncercie?
Tak, chłopacy przyszli do mnie na kawę i zrobiliśmy setlistę koncertową i połączyliśmy to.
Mhm.
Połączyliśmy to, są nasze ulubione piosenki z przestrzeni, z pierwszej płyty, z debiutu. Też będą właśnie na koncertach grane, także ja się bardzo cieszę. Nie chcę się totalnie odcinać od przestrzeni, bo ją kocham też.
A to będą przearanżowane piosenki delikatnie, że to jednak stylistycznie wszystko ze sobą.
I ja lubię miszmasz. Lubię bardzo łączenie tych stylów muzycznych. To na tej płycie też słychać, że jest tutaj i utwór funkowy, i bardziej balladowy, i wiesz, i jakiś taki <laughs> bardziej słowiański, więc ja lubię taki miszmasz serwować.
Ale też chyba lubisz miszmasz pod względem takich kolaboracji, bo Skubas i Mela Koteluk, Lor, Paula Roma. Co chwilę z kimś gościnie lub kogoś zapraszasz do siebie.
Tak, no słuchaj, jak ktoś, kogo cenię, mnie zaprasza, to jak najbardziej przyjmuję zaproszenie.
Jak przede wszystkim piosenka mi się spodoba, to przyjmuję. No ale tutaj pierwszy raz ja kogoś zaprosiłam, wiesz, do współpracy. Pierwszy raz goszczę właśnie i Lor, i Mele, i Oysterboya w swojej muzyce, w zasadzie w swoich piosenkach. I oni mają swój wspólny, wszyscy w zasadzie, wszystkie osoby, które wymieniłeś, mają wspólną cechę, czyli po prostu emocjonalność i jakąś taką prawdę w tekstach, uważam.
Ale do takiej współpracy podchodzisz stricte artystycznie, czy jednak jest takie światełko małe też biznesowe, że mogę dotrzeć do nowego słuchacza, nowego fana?
No fajnie by było, jakbym dotarła do nowego słuchacza, ale to jest bardziej takie, że ja zawsze byłam fanką Meli i to jest chyba takie bardziej fangirl we mnie, która krzyczy po prostu, że a, mam piosenkę z Melą. A z Oysterboyem i z dziewczynami z Lore to wyszło bardzo naturalnie, bo my się bardzo polubiliśmy po prostu. Więc jakoś tak chyba to przyszło z natury i z potrzeby zrobienia czegoś razem. No ale no fajnie by było, jakby ktoś więcej usłyszał. No to takie kolaboracje jeszcze nie jestem w stanie stwierdzić, czy dają jakieś tak dużo, ale samo to, że właśnie, że mamy razem utwór, to jest coś świetnego.
Jak patrzyłem na twoją historię koncertową, to tych koncertów jest dziesiątki, setki, jak nie więcej. Grałaś w różnych miejscach dla 2, 3, 10 osób. Jak te małe koncerty, one się chyba nazywają domowe koncerty, jak one wyglądają trochę od kuchni?
Tak.
Jakie to jest energia, jak grasz dla twarzą w twarz tak naprawdę?
Wiesz co, one mnie bardzo dużo nauczyły, bo chyba już się nie boję niczego na scenie, w kontakcie z publicznością. Tak, ja grałam dla ludzi, tak jak teraz razem siedzimy właśnie ze sobą twarzą w twarz w takiej bliskości, no bo grałam w salonie na przykład, tak? One uczą tego, że z wszystkiego można wybrnąć, z każdego jakiegoś takiego z pomyłki i też tego mnie nauczyły, bo to były moje pierwsze koncerty, że pomyłki są okej też, że ludzie lubią czasami tak, jak to jest takie żywe i że to wtedy po prostu słyszysz, że to jest osoba z krwi i kości, która tworzy dla ciebie muzykę i jak raz się pomylisz, ja jeszcze zapętlałam wtedy na looperze rzeczy, że wiesz, zapętlałam gitarę, jakieś tam grzechotki czy coś, no to czasami były takie sytuacje, że wiesz, że coś się nie w tempo zapętliło, no to wtedy mówisz, proszę Państwa, jeszcze raz. <laughs>
Ale to jest wtedy idealne miejsce, żeby popełnić wszystkie możliwe błędy, jakie można popełnić?
Tak. <laughs> Tak, to jest Dobra nauka i no bardzo dużo bliskości, bo też bardzo dużo słuchaczy właśnie mam z tamtego czasu, bo to, wiesz, my tam z tymi ludźmi siedzieliśmy, spaliśmy u nich, wiesz, w domu, jedliśmy z nimi obiad z rodziną i no też fajny czas.
To w którym momencie kariery przyszły te jednak większe koncerty, większe występy?
No wiesz co, zmieniłam agencję menedżerską i koncertową. Jestem teraz w Alfine. To są bardzo fajni ludzie, tacy naprawdę, że wiem, że muchy nie skrzywdzą i którzy są mi bardzo bliscy. I oni jakoś tak chyba to załatwiają. Sama nie wiem, jak te kulisy działają. <laughs>
To kiedy Stadion Narodowy i przynajmniej Torwar.
A, nie. A chciałbyś na stadionie? Jakby, wiesz, jakbyś był muzykiem, to jest tak chyba nagłośnienie jest słabe, co?
W sensie chciałbym jakikolwiek w życiu koncert zagrać. <laughs>
Nie wiem kiedy to, wiesz, moim marzeniem zawsze było to, żeby żyć z muzyki. Udało mi się to. Wiem, że nic nie jest dane na zawsze, więc po prostu mam nadzieję, że z tej muzyki będę żyła do końca. I chyba to jest takie właśnie to co chciałam robić i nie muszę to, wiesz, grać stadionu, nie? Ale jeśli kiedyś by przyszły te większe koncerty, to ja będę bardzo zadowolona.
Właśnie jak powiedziałeś, żyć z muzyki, to jednak wiemy, jaki jest też polski rynek, bardzo nieprzewidywalny, nie wiadomo, co się spodoba. Jest w tobie pewna kalkulacja na zasadzie, co muszę nagrać, żeby wiedzieć, żeby w cudzysłowie te koszta się zwróciły, które wydaję na muzykę?
To znaczy, ja wiem, co bym musiała nagrać, żeby to się stało, ale ja tego nie zrobię. <laughs> To jest, wiesz, kwestia tego, czy jesteś w stanie się złamać w pewnym sensie, żeby nagrać coś, co nie jest zgodne z tobą. Ja chyba nie jestem w stanie tego zrobić i się cieszę, że tak mam, że nie jestem w stanie tego zrobić.
A pod względem koncertowym?
Ale
W sensie wyjazdów na koncert, że czy tu też wchodzi taka kalkulacja, że nie gram, nie zagram danego koncertu, ponieważ jest dla mnie nieopłacalny z różnych względów?
w sensie, wiesz, no to już jest zadaniem mojego teamu, czyli mojego menadżera tego bookingu Alfine, żebym ja mogła opłacić moich muzyków, bo jeśli ja wyjdę na minus i jeśli ja cały czas będę wychodzić na minus, no to ja nie będę mogła żyć z tego i nie będę mogła robić muzyki też, bo nie będę miała na to gdzieś tam przestrzeni, powiedzmy. Więc no głupim by było robić koncerty, które, przepraszam, cały czas, za które ja muszę płacić, wiesz, jakieś duże sumy pieniędzy.
No ale bywa, nie, że się wychodzi na zero, ale nadal jest to świetne uczucie, że zagrałam fajny koncert dla fajnych ludzi.
Kolejny koncert do przodu, więc jeśli chciałbym mówić o tym albumie i go reklamować, to jakich słów lub niewygodne pytanie, jakich łatek bym musiał użyć, żeby ten album opisać?
Emocjonalny, prawdziwy i bliski, tak bym powiedziała, że to jest takie bardzo bliskie spotkanie o prawdzie.
A dla kogo jest ten album?
Dla wszystkich. <laughs> Ja uważam, że jak jesteś człowiekiem, jeśli masz emocje, a masz, bo ludzie mają emocje, to że coś znajdziesz dla siebie.
Więc mówisz, że pracujesz nad kolejnym albumem.
Mhm.
Ile będziemy czekać na niego?
Nie mam pojęcia. Dam ci znać, jak naprawdę jak skończę, bo to ja zauważyłam, że potrzebuję chwili, żeby zostawić pisanie na chwilkę, żeby wyjść z energią po prostu taką, która nie będzie dla mnie męcząca. Tak.
Ale zostawić te emocje, które zamknęłaś na tym albumie? Co masz na myśli?
Żeby, wiesz co, po prostu bardzo są wielkie pokłady energii idą w produkcję albumu, w pisanie tekstów, w produkowanie muzyki, w spinanie tego graficzne i w ogóle. Więc ja potrzebuję takie 2 tygodnie chociaż, żeby odpocząć od pisania samego, wiesz, no bo chodzi o to samo pisanie, żeby wkroczyć w trzeci album z taką samą prawdą, jaką wkraczałam w pierwszy i w drugi.
Wakacji? Właśnie jakbyś mogła rozwinąć ten temat, właśnie to odpoczynek od pisania, to na czym polega, jakbyś pisała ciągiem, to kolejne piosenki nie byłyby aż tak dobre, czy nie nadawałyby się na kolejny album? Co masz na myśli?
Co? Chodzi o to, że ja generalnie piszę cały czas, tylko ja daję sobie taki oddech trochę na to pisanie, bo w momencie, kiedy ja się zmuszam do tego, żeby coś napisać, to wychodzi z tego kartofel po prostu, nie, taki nieugotowany.
Mhm. Mhm.
<laughs> Więc ja muszę czuć coś, po prostu coś muszę czuć, żeby coś napisać. Takiego, co mnie satysfakcjonuje. No bo to by była jakaś taka wydmuszka po prostu, jakbym miała coś napisać tak o teraz z czapy.
A to tych kartofli to w piwnicy ile masz?
O Jezu, mnóstwo! Mnóstwo, bo no ja mam cały dyktafon, wiesz, po prostu zasilają i kartofle, i jakieś tam diamenciki. No ale przy tym albumie też było bardzo dużo odrzutów, wiesz.
Które na płytę nie weszły.
A to wracasz do tych archiwalnych tekstów, że powiedzmy jesteś w stanie z perspektywy czasu po pół roku, po roku wrócić do niej i z trzech piosenek, czterech piosenek zrobić jeden, czy przynajmniej jedną zwrotkę, która ma sens i się nada.
Powiem ci, że naprawdę czasami biorę zwrotkę sobie jedną i dorabiam do niej refren, bo na przykład zwrotka wtedy mi się wydawała świetna, ale ten refren jakoś tak, no, coś nie poszło. I faktycznie bywa, że odzyskuję te teksty faktycznie swoje, no.
Więc skąd u ciebie pewność, że właśnie dana zwrotka czy dany refren jest dobry? W tym momencie go czujesz, czy...
Uczucie to jest. To jest jakieś takie uczucie, że wewnętrzne zaufanie do siebie, że to jest coś, co ja chcę napisać i powiedzieć. Tylko tyle w zasadzie, no bo nie mam maszyny, która ci powie, to jest dobre, to jest złe, no bo wiesz, każdy myśli inaczej.
Bo zawsze mnie nurtuje, jak artysta rozwija swój kunszt tekstowy. Jak to przeświadczenie, że z albumu na album, czy z piosenki na piosenkę ten tekst jest po prostu i stylistycznie, i merytorycznie lepszy.
Wiesz co, no nie wiem, jak to jest. To chyba może wynika z tego, że im więcej piszesz, tym lepszy się stajesz. Tak mi się wydaje, a przynajmniej chciałabym tak myśleć.
Mhm. Więc na zakończenie, jaka będzie twoja przyszłość po trasie koncertowej jesiennej?
Kurczę, no nie wiem, zależy od tego, czy przyjdziecie, czy nie. <laughs> Także zapraszam. Nie wiem, czy to jest moja kamera?
Jest twoja. Każda jest twoja.
<laughs> Zapraszam Was bardzo na moją trasę koncertową. Gramy w Warszawie, Krakowie, Poznaniu, we Wrocławiu i w Lublinie. Trasa nazywa się Nie chcę być tu sama. No mam nadzieję, że ta przyszłość będzie taka nadal emocjonalna, że ten album dotrze do jak największej ilości osób i że go pokochacie tak jak ja.
Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.